Trener Sparty Szamotuły Sławomir Dyzert. Dzień dobry, panie trenerze. Jak ostatnio rozmawialiśmy po meczu w Szamotułach, to jakbyśmy dzisiaj, i rozmawiamy dzisiaj, to jakbyśmy przekręcili się w czasie dosyć mocno i obejrzeli dwa zupełnie inne mecze. Zgadza się pan?
No oczywiście, no, my już byliśmy gdzieś tam w jakimś innym, na innym etapie i gdzieś ta gra defensywna zdecydowanie u nas lepiej funkcjonowało. A dzisiaj pokazaliśmy radosny futbol, ja bym to nawet nazwał piłkarskimi jajami. No tak się nie da grać na tym szczeblu, tak na pewno punktów nie będziemy zdobywali, bo do przerwy strzelamy dwie bramki na wyjeździe z bardzo dobrym zespołem z Piły i my nawet nie remisujemy. Dostajemy takie śmieszne bramki praktycznie z niczego, ale to nie jest, to absolutnie nie myślę, że tutaj był jakiś brak szczęścia czy cokolwiek. No po prostu my sami się o te bramki poprosiliśmy.
Domyślam się, panie trenerze, że po pierwszej połowie to każdy z trenerów by pewnie powiedział i trener KP Piła Paweł Nawrocki, że nie jest zadowolony z tego, co się działo w obronie, bo pewnie nikt nie lubi, oprócz kibiców, jak jest po pierwszej połowie 3-2. No właśnie, ale tutaj strzeliliście 6 bramek, ostatnio z Grodziskiem. To są bardzo dobre zespoły, KP Piła i Dyskobolia Grodzisk oczywiście, 3 bramki. Coś tu się pękło w grze obronnej pańskiego zespołu, czy gdzieś inaczej pan upatruje tej sytuacji?
Nie no, zdecydowanie gdzieś nam się to posypało. Oczywiście musimy wyciągnąć wnioski i przeanalizować sobie to. Myśleliśmy, że już po meczu z Grodziskiem dużo rzeczy zostało naprawionych i gdzieś cały tydzień nad tym pracowaliśmy, ale dzisiejszy mecz pokazał, no, że jeszcze nie. No niestety no, w tych ligach też nad taką systematyką no, przegrywamy gdzieś wyjazdy, urlopy i cały czas to jest wszystko takie rwane. Ja mam nadzieję, że te wakacje już się skończyły, będziemy mogli w pełnym składzie już normalnie trenować i na boisku wyglądać jak zespół, bo niestety dzisiaj no, nie wyglądaliśmy jak zespół. To było trochę indywidualności, ale nie było zespołu. A na tym bazowaliśmy do tej pory.
I to jest ta główna różnica między wiosną a jesienią w tej chwili?
Znaczy ja nie wiem, no bo my z jesienią, mówię o lecie, no też w tych pierwszych trzech meczach myślę, że dobrze wyglądaliśmy i pod względem fizycznym, i pod względem organizacji gry. No gdzieś te ostatni mecz z Grodziskiem, no i ewidentnie dzisiaj coś nie zagrało, ale tak jak mówię, no mamy młody zespół i no musimy wyciągać wnioski, na pewno sobie dobrze to przeanalizujemy. Część osób będzie musiała sobie przemyśleć to trochę nie na boisku, a pewnie na ławce rezerwowych, no bo ja takiego poziomu nie będę przyjmował i akceptował.
Panie trenerze, bo pański zespół stać zawsze na serię wygranych meczów. No, trafiła się mała seria na razie przegranych spotkań. Jak tą tendencję chciałby pan odwrócić?
Nie, no na pewno odwrócimy, ja jestem pewien. No, mamy zespół ambitny, młody, dobrze pracujący i tutaj bym nie dramatyzował. No, przegraliśmy dwa mecze, ale na ten moment mamy tyle samo punktów, co KP Piła, która jest zdecydowanie mocniejszym piłkarsko zespołem od nas i organizacyjnie, i sportowo, i to my po prostu chcemy robić cały czas systematycznie się rozwijać. No i gdzieś tam jakieś potknięcia będą. No u nas dzisiaj dwóch juniorów grało i to takich typowych juniorów, czterech młodzieżowców w pierwszym składzie, ośmiu młodzieżowców w kadrze. Także ten zespół na pewno czasami będzie miał potknięcia, ale myślę, że będzie ich coraz mniej i będziemy wyciągali z nich wnioski.
Czy ten zespół po prostu potrzebuje czasu?
Może nie do końca, że czasu, tylko po prostu no, musimy już ustabilizować kadrę. Do tej pory nie do końca mogliśmy, bo tak jak powiedziałem, no, mieliśmy w miesiącu sierpniu, końcówkę sierpnia, to jakieś bardzo dużo wyjazdów, urlopów i no, bez trenowania no, nie da się w tej lidze robić punktów. I potem niestety to tak wygląda, że gdzieś jakieś mecze są rwane, nie do końca zorganizowani jesteśmy, no bo jak sobie czegoś w tygodniu nie wypracujemy i nie będziemy wszyscy i nie będziemy tego powtarzali, no to nam automatyzmów nie nabierzemy, tak? I myślę, że to jest przede wszystkim przyczyna. No, ja już tej organizacji teraz wiem, że już wszyscy teraz będą odpukać, oby dalej nie było kontuzji i ja jestem spokojny, że no, mamy cel w tym roku, żeby być w pierwszej szóstce i zrobimy wszystko, żeby ten cel zrealizować.
Dziękuję, panie trenerze, i powodzenia w realizacji celu.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Tym razem z nami jest Szymon Stróżyński, człowiek, który otworzył dzisiejszy mecz, a ten worek z bramkami był całkiem pokaźny. Taki mecz dla ofensywnych zawodników?
Witam serdecznie <laughs> na wstępie. No, cieszę się bardzo z tej bramki, bo w tym sezonie to też moja zdobyta pierwsza bramka. Fajnie, że udało się dosyć szybko otworzyć ten wynik. No i na pewno bardzo ciekawy mecz dla kibica, bo dużo bramek, dużo zwrotów akcji i dużo mogliśmy budować ataków, dużo kontrować i taki bardzo napięty ten mecz pod kątem zaangażowania i intensywny, jeśli chodzi o przejścia z obrony do ataku i w drugą stronę, także na pewno ciekawy mecz. Pogoda dzisiaj też dopisała do takiego meczu, boisko było fajnie przygotowane, lekko zmoczone i na pewno to wszystko sprzyjało takiej dzisiejszej grze.
To był taki mecz trochę pod Szymona Stróżyńskiego, że można było pokazać pełen wachlarz możliwości i drybling, i szybkość, no i grę w tłoku w pewnych fragmentach tego spotkania. Cały wachlarz różnych możliwości boiskowych. Zgadzasz się z tym?
Na pewno taka pogoda sprzyja mojej grze. Ale czy to był mecz stricte pode mnie, to bym nie powiedział. Myślę, że cała drużyna się dobrze czuje w takich warunkach i to było widać od samego początku, że dobrze weszliśmy w mecz, nie baliśmy się budować, nie baliśmy się otwartej gry. Przez to też nadzieliśmy się te dwie stracone bramki, ale do końca byliśmy skupieni i w drugiej połowie też to zaowocowało wysokim wynikiem.
Ten mecz był bardzo otwarty, tak można go jednym słowem, jednym zdaniem określić?
Myślę, że tak, że był to otwarty mecz, ale z naszą dominacją, że to jednak my dyktowaliśmy warunki i to na ile pozwoliliśmy przeciwnikowi, tyle był w stanie zrobić, a że nie pozwoliliśmy mu na zbyt wiele, to taki też wynik końcowy.
To jest drugie zwycięstwo klubu piłkarskiego Piła w tym sezonie. No wiadomo, biorąc pod uwagę poprzedni sezon, to w 5 kolejkach mieć 2 zwycięstwa, no to kibice mogą być trochę rozczarowani. Czy teraz to drugie zwycięstwo i to dosyć okazałe, no jednak 6-2 piechotą nie chodzi, to jednak jest coś, co może dać jeszcze większego kopa do tego, że już dobra, wchodzimy na te właściwe tory jako zespół?
Myślę, że też taki zimny prysznic lepszy jest na początku niż tak jak to miało miejsce pod koniec zeszłego sezonu w ostatnim meczu, bo gdzieś każdy zawodnik to i w ostatniej kolejce, i w pierwszym meczu barażowym odczuł, grając, dając siebie wszystko cały sezon na 100%, a zabrakło nam bardzo niewiele i trochę mam wrażenie, że niektórzy żyli jeszcze tym zeszłym sezonem na początku, ale dostaliśmy zimny prysznic i mam nadzieję, że to drugie zwycięstwo z rzędu da nam takiego kopa, że tym razem będziemy bardziej skupieni i dowieziemy <laughs> jednak ten nasz zamierzony cel.
Dzięki, Szymon.
Dzięki.
Adrian Pietrowski jest z nami tym razem. Człowiek, który w pewnym sensie poniekąd odpowiada za część defensywną gry tego zespołu, ale z drugiej strony no, jest też po to, żeby hasać na skrzydle i po to, żeby dogrywać kolegom, co uczyniłeś dzisiaj raz idealnie.
No zgadza się. Obrońcy przede wszystkim odpowiadają za destrukcję, ale też mamy zadania ofensywne i z tego też trzeba się wywiązywać.
No to po kolei. Najpierw o tej destrukcji. 2 bramki stracone w pierwszej połowie. No o destrukcji nie mówi, przynajmniej na papierze nie mówi zbyt dobrze. Jak wyście to komentowali sobie w szatni?
No na pewno popełniliśmy błąd, bo była bierność w polu karnym, było u nas więcej niż przeciwnik, ale gdzieś tam każdy był w tym polu karnym, ale nie złapał krycia. Z tego padły te bramki. My na pewno będziemy nad tym pracować, żeby to udoskonalić w przyszłości.
Ale wyciągnęliście wnioski, bo po przerwie na zero z tyłu zagraliście. Jakie były, no, jaki przekaz padł, no co trzeba zrobić, żeby powstrzymać zawodników Sparty, żeby więcej tych bramek nam nie strzelali?
Żeśmy się lepiej ustawiali przy ich dośrodkowaniach czy zagraniach w polu karnym i tak było w drugiej połowie. Myślę, że odrobiliśmy lekcję.
No dobra, defensywę na razie zostawmy, bo ten mecz był, no 8 bramek to nie zdarza się co dzień, że tak powiem. Strzelamy 6 łącznie, w tym jedna po twoim zagraniu. W ogóle ta akcja była fantastyczna, bo zaczęła się od fajnego krosa Daniela Kozaka.
No tak, gdzieś tam jakiś schemat, zagranie środkowego pomocnika do skrzydłowego, dośrodkowanie w pole karne. Zielub super się ustawił, wykończył. Fajna, fajna bramka.
No to życzymy takich akcji więcej w waszym wykonaniu. Było możliwość dzisiaj trochę pogrania? Było możliwość włączania się do akcji ofensywnych?
No jak najbardziej, fajny mecz. Gdzieś dwie drużyny pokazały troszeczkę bardziej ofensywny styl grania. Otwarta była gra, było mniej walki, fajne były akcje, przyjemna pogoda do grania. Także jak najbardziej, jak najwięcej takich meczy.
Tydzień minął od meczu w Złotowie, to totalnie inny mecz?
Wydaje mi się, że tak, że wiadomo, że nie ustrzegliśmy się błędów, nad tym trzeba cały czas pracować, ale zdecydowanie ta gra wyglądała dużo lepiej niż w zeszłym tygodniu.
To zapytam to samo, o co pytałem Szymka Stróżyńskiego. To jest taki dobry okres na to, żeby po tych dwóch zwycięstwach pokazać, że ten początek sezonu to jest wypadek przy pracy?
No my będziemy robić dalej swoje i mam nadzieję, że teraz już się nie zatrzymamy i będziemy punktować w każdym meczu.
Ale nie pompujemy balonika żadnego, czy po prostu najważniejsze, żeby robić swoje?
No, my jako zespół nigdy nie pompowaliśmy balonika, także my wychodzimy w każdym meczu i chcemy zagrać jak najlepiej potrafimy. Nie zawsze to się udaje, bo to jest piłka nożna, także no tutaj co mogę więcej powiedzieć.
Taki jest ten sport, który po prostu lubimy. Nie zawsze wygrywamy też.
Dokładnie.
Dzięki.
Dzięki.
I jest jeszcze z nami Kacper Zieliński. Przede wszystkim zapytam się o twoje zdrowie w pierwszej kolejności, bo sytuacja na boisku wyglądała nieciekawie, kiedy blokowałeś chyba dośrodkowanie i upadłeś nieszczęśliwie na stopę. Nie tak jak to być powinno. Jak z twoją nogą?
Myślę, że jest lepiej niż przypuszczano na początku, jak schodziłem z boiska, ale to też nie jest jeszcze moment na to, żeby podejmować jakieś tam pochopne decyzje, czy jest ok, czy jest to jakiś poważniejszy uraz. Zobaczymy jutro, jak się będzie ta kostka zachowywała, ale myślę, że będzie wszystko ok.
No to nogę wywalić do góry i oby było najlepiej. Jak najlepiej. To zacznijmy od początku, bo ten mecz dosyć szybko się otworzył.
Myślałeś sobie przed tym spotkaniem, że to będzie taki dosyć otwarty mecz, czy spodziewałeś się takich gryząco kopiący mecz w Złotowie czy w Szydłowie?
Miałem z tyłu głowy mecz w Szamotułach i wiedziałem, że tutaj przyjedzie zespół, który będzie walczył o każdy kawałek boiska. Co tu dużo mówić, no w pierwszej połowie dużo bramek, na pewno dla kibiców dobrze, dla nas po pierwszej połowie schodziliśmy dość zdenerwowani, bo te dwie bramki, co straciliśmy, no były łatwe do obronienia. Łatwo mi jest też teraz mówić, możemy to tylko teraz i wyłącznie przeanalizować i wyciągnąć z tego wnioski. A druga połowa, no to już nasza dominacja.
No właśnie tak mówił Adrian Pietrowski, że te dwie bramki to trzeba dokładnie analizować, żeby tych błędów więcej nie popełniać, bo rozumiem z swojej wypowiedzi, że można było się ich ustrzec.
Tak, jak najbardziej. Na podstawie tamtego sezonu, gdzie no tak naprawdę co mecz mieliśmy czyste konto, a w tym nie potrafimy chociaż jednego meczu zagrać na zero z tyłu.
Na szczęście jeszcze dużo meczy przed wami, ale jeszcze wróćmy do tego konkretnego spotkania. Powiedziałeś, że po pierwszej połowie było dosyć nerwowo, parę słów pewnie padło. W takim razie jak wychodziliście na tą drugą część tego spotkania, bo po pierwszej kibicom mogło się podobać, 5 bramek w pierwszej połowie, czego chcieć więcej z punktu widzenia widowiska, no ale piłkarze, a szczególnie trenerzy, nie lubią takich zwrotów akcji.
Na pewno uspokoić grę, żeby ona nie była taka szarpana i nie grać z przeciwnikami akcja za akcję, bo na pewno przy naszym stylu gry jest to dość męczące i wypunktować zespół. Jeśli oni się coraz bardziej otworzą, to będziemy mieli więcej miejsca za plecami ich, no i wykorzystaliśmy to w drugiej połowie.
Kacper Zieliński oczywiście z bramką, w tym sezonie to już kolejna twoja bramka, no ale no, czapki z głów też należą się asystentowi, myślę, bo idealnie przymierzył, takie ciacho dostałeś.
No myślę, że łatwiejszej bramki nie mogłem strzelić. Piłka na piąty metr, bramkarz nie wyszedł, został na linii i tak naprawdę tylko dołożyć głowę i cieszyć się z bramki.
No ale trzeba było ją dołożyć w każdym razie. Później niestety już więcej bramek nie strzeliłeś, no, musiałeś opuścić boisko z kontuzją. Jak tam leżałeś przy ławce rezerwowych i był ten rzut wolny, w którym chyba Szymek Stróżyński strzelał. Taka piłka idealna, myślałeś sobie, kurczę, to jest moja piłka, moje miejsce na boisku.
Nie byłem dość zainteresowany tą akcją i dopiero na ławce usłyszałem od innych, że w takim miejscu jest rzut wolny, no i no, Najprawdopodobniej jakbym był na boisku, to bym do niej podszedł, no ale dzisiaj kto inny do niej podszedł.
Ale strzeliliśmy 6 bramek łącznie. Trochę się te bramki podzieliły między zawodników, bo sporo, sporo mieliśmy strzelców i ciebie, i Szymona Stróżyńskiego, i Gracka Lechowicza, i Miłosza Kowalskiego, Piotrka Przygockiego. No, jedna bramka trochę zabrana, może tak powiem, no ale należała się bardziej bramkarzowi, można by powiedzieć, no, przynajmniej według przepisów. To już jest ten KP Piła, który strzela bramki?
Nie możemy też oceniać tutaj zespołu po jednym meczu. My musimy grać cały czas to samo i strzelać jak najwięcej bramek. Dzisiaj dużo okazji wykorzystaliśmy i musimy tego od siebie wymagać w każdym meczu.
Każdy mecz będzie zupełnie inny. Następny Budzyń, potem Gołańcz.
No plan jest jeden, wygrać oba mecze, ale na razie myślimy o pucharowym meczu.
Tak, bo przed nami jeszcze mecz w Wysokiej, pierwsze starcie pucharowe w wykonaniu KP Piła. Myślę, że to jest dobry czas na to, żeby Zielik odpoczął.
Zobaczymy. Na pewno niechętnie siedzę na ławce, no ale zobaczymy, co trener zrobi i jak ułoży skład.
W razie czego zapraszamy do współkomentowania. Dzięki.
Dziękuję.